Chciałem pokazać, miałem założony regulator na czterech panelach, 410, takie doładowanie do banku. O, tutaj, do tych banków, nie? Przedtem miałem założony właśnie taki regulator 100 amperowy, niby pisze MPPT, ale to nie jest MPPT. No, powiem tak, dawał rady, ładnie ładował, ale jak już banki były naładowane na full, nie? Już były kurteny i odłączało, BMS-y odłączały po prostu te ładowanie banków, nie? No to on mi, kurde, podnosił napięcie bardzo dużo. Napięcie mi podnosił do 70 coś 5 V, kurde, i wyłączał mi się falownik, mi się wyłączał, bo po prostu wykrywał za duże napięcie na bateriach, nie? I próbowałem to ustawiać, no nie dało rady to ustawić. Jak dałem mniejsze, jak było nastawione na 54, 55, nie? Ładowanie na tym falowniku, nie? No to po prostu jak się wyłączało, to dawało 70, kurde, 5. I pokazywało napięcie 75 i kurde wyłączało mi po prostu falownik, nie? No i nie szło to ogarnąć. Także wymieniłem na Eisana i tego. No i na tym falowniku, no ten już jest MPPT, już taki bardziej profesjonalny ten falownik, nie? No i on zdaje egzamin, o widać teraz 23,4 ampera, kurde, pcha w akumulatory. Także kurde widać, że to jest, no ładuje ładnie na czterech panelach, czterech setkach. No, także kurde widzę, że teraz to pracuje dobrze, nie wyłącza się nic, kurde, po prostu idzie to raz z falownika, z paneli na falowniku. Falownik też daje teraz 1,9, prawie 2 kW. Pcha w bank, nie? No a tutaj dodatkowo jeszcze, kurde, właśnie też mi pcha z tych stringów, kurde, tutaj osobnych doładowanie. Dlatego zrobiłem to w ten sposób, że tutaj już bardziej tak, no już południe łapie też i to na dachu zamontowałem, ale południe też łapie, I głównie chodzi mi od strony tam już jak już zachodzi słońce od zachodu, nie? Także wtedy jeszcze, żeby jeszcze wykorzystać, no chodzi o zimę tylko, bo to kurde lato to tam nie ma problemu i to nie musi być, bo kurde w lecie jest tego prądu dużo, a chciałem wykorzystać właśnie jeszcze trochę taki południowy zachód, nie? Chciałem, żeby, bo już tutaj moje panele są zacienione, kurde w zimie, nie? Przy tak już wiadomo, krótszy dzień, no i kurde i są zacienione, bo tam budynek mi zacienia, bo słońce jest nisko. Dlatego po prostu postanowiłem jeszcze sobie dołożyć tutaj. No i powiem, że to dobrze daje, nieźle daje, bo przy takim tym to mi ładowało, nigdy mi nie naładowało 15 kW banku do pełna. Zawsze były problemy, bo dzień krótki i ten, a teraz jak to właśnie założyłem, to doładowuje mi praktycznie na full, nie? No teraz idzie tam na dom idzie 145, niedużo, nie? No teraz troszkę słońce zaszło, zrobiło się trochę pochmurno i wiadomo, że to już kurde trochę inaczej zaraz. O, teraz już ten, no to tutaj daje 230, no a tutaj już daje kurde tylko 2,2 kW, znaczy 2,2 ampera, nie? No, także kurde, no coś tam w każdym razie pomaga i dodatkowo doładowuje, nie? Dlatego wziąłem, założyłem taki kurde ten regulator ładowania MPPT. W sumie niedrogi, bo to jest 60 amper, to już na 40, bo do tam chyba 20, 20, 30 chyba amper to jest na 24 V, a od 60 amper do 100 już jest na 48, także już można po prostu bank 48 ładować tym, nie? I ten. No i fajny, no nie jest ten, dałem za niego, to jest 60, dałem za niego 235 zł, nie? No oczywiście na Ali, nie? No za taki 80 i setka już to już trzeba dać 430, gdzieś tak mniej więcej, nie? No ale tam idzie na tym, kurde, można dać, on ma 100 chyba bodajże 20 volt, 120 volt i 3200 można, kurde, paneli dać, kurde, nie? 3200, nie? Także, kurde, no wystarczająco jest na takie coś, nie? No, także fajny, kurde, to jest, działa to, kurde, nawet nieźle i no i mam to normalnie panele podłączone, tu mam wyłącznik zrobiony na tym, no i tędy, potem idzie kabel bezpośrednio do busbara, do falownika i Znaczy do banku i potem już tam z busbarów to idzie do moich banków, nie? Tutaj mam taki bank. Tu mam dwie 24, dwie połączone szeregowo to 48. No i tutaj dwie piątki 5 kilowatowe, jeden i drugi, nie? To też dziś 10, no to razem 15, no, kilowatów, nie? Także pracuje to nieźle, teraz luty już tak trochę lepszy, bo kurde już więcej tych dni słonecznych, także nie muszę włączyć sieci. No i jakoś to goni, kurde, do przodu, kurde, idzie do wiosny, także będzie tego prądu więcej. No i jestem zadowolony. Także kurde, polecam, jeśli ktoś ten, można sobie po prostu zrobić bezpośrednio, tylko panele podłączyć, kupić paneli tam trochę, nie, kurczę, i sobie podłączyć przez regulator, nie, bezpośrednio do banku, a potem jakaś przetwornica, nawet bym powiedział, że to by było nawet lepsze, z tego względu, że kurde, jednak ten falownik, on trochę na swoje potrzeby bierze na pewno jakieś 100 watów. No wiadomo, w zimie to jest jakiś tam kurde oszczędność, trzeba po prostu oszczędzać tego, także te 100 watów to trochę jest dużo, nie? Jak tego prądu nie ma za wiele, nie? Z tych paneli, także najlepiej to po prostu sobie zrobić na takim regulatorze i po prostu bank do tego podłączyć, kurczę, i zwykłą przetwornicę, znaczy i przetwornicę jakąś tam 5 kilowatową, no i już mamy własny prąd za darmo. No i pozdrawiam i słońca życzę.